Wojownicy Legionów pojęli, że dziecko, które ujrzeli zamiast umiłowanego Bethrezena, to jedyny dziedzic tronu Imperium, Uther. Przed 10 laty zapomniany Bóg wybrał go, aby w jego ciele umieścić swego plugawego ducha. Gdy dziecię wyłoniło się z piekielnej otchłani, drzewa spłynęły krwią, a ziemia poczęła gnić pod jego stopami. Gdy wejrzało głęboko w przeklęte dusze żołnierzy Legionów, wszystkie demony dostrzegły w nim Bethrezena. Nikt nie pojmował, dlaczego tak się stało. Nie było jednak czasu na zbędne pytania. Hordy nieumarłych nacierały. Po równinach rozchodził się zaduch śmierci. Legiony musiały zapewnić Bethrezenowi bezpieczeństwo. Nikt nie miał bowiem wątpliwości co do wrogich zamiarów hord nieumarłych. Legiony potępionych mogły uczynić tylko jedno – wyruszyć na północ i zebrać rozproszone siły.